Jesteśmy w Nastula Club w Warszawie, z nami mistrz olimpijski z Atlanty i gwiazda nadchodzącego K S W, Paweł Nastula, witam.
<laughs> Witam serdecznie, może nie gwiazdor, biorę udział w najbliższej gali. Gwiazdy są na niebie, no ale tak, będę walczył.
No tak, będzie pan walczył, a rywalem będzie w końcu ostatecznie Kevin Asplund. A zanim porozmawiamy o, o samym rywalu, to jak to wszystko wpływało, bo jeśli chodzi o te nazwiska, to tam się przewijało bardzo dużo nazwisk. Eric Prindle, James Thompson, David Olivia, sypali się jeden po drugim z różnych względów. Jak, jak ostatecznie to, to gdzieś wpływa na te zmiany na y, pana przygotowania?
Znaczy chciałbym przede wszystkim powiedzieć, że rzeczywiście tych nazwisk trochę się przewinęło. I, i, i no, to, to wszystko już prawie, że dochodziło do, do podpisania, a, a w ostatniej chwili się zmieniało i rzeczywiście to nie było ani z mojej winy, ani winy Federacji K S W, po prostu no nie wiem, no czy nie chcieli ze mną walczyć, bądź, bądź z jakichś innych przyczyn, ale, ale no, w ostatniej, ostatniej chwili się wy, wycofywali. E, całe szczęście e, w końcu, w ostatniej chwili, niejako nie ukrywam, że to e, już powoli zaczynało mnie stresować, bo, bo nie znałem przeciwnika. E, podpis, pod, pod, podpisaliśmy umowę, znaczy nie ja, tylko federacja z, z Kevinem i, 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 no i z tego co wiem, to już jest w Polsce, także też, też jest fajnie, że już dotarł i, i no już mam z kim walczyć.
A jak ocenia pan samego rywala, Kevina Asplunda? No pewnie już co nieco, co nieco wie pan o, o rywalu.
E, tak, no oczywiście w momencie, kiedy już wiedziałem, że, że umowa jest podpisana i, i że na pewno on będzie, no to, to dosyć dużo czasu poświęciłem i poświęcam na, na oglądanie jego walk, tych wygranych i tych przegranych. E, no jest to, jest to zawodnik niebezpieczny, dużo walk wygrał przed czasem, więc e, szczególnie w tym pierwszym, e, w pierwszych minutach trzeba uważać na, na, na jego e, stójkę. E, jest taki, e, no można powiedzieć, nieprzewidywalny, więc, e, więc trzeba uważać. E, no i cóż, no, mój plan jest, jest taki, że, że będę próbował na początku walki w stójce i, i, i tam w miarę tak opanować sytuację. Jeżeli nie będzie wychodziło, no to będę starał się sprowadzić walkę do, do parteru i tam no, wykorzystać swoje umiejętności.
Upatruje pan w ogóle jakiegoś realnego zagrożenia w osobie Kevina Asplunda, bo w internecie to dość szybko został e, ochrzczony ogórem i zawodnikiem niegodnym walki z takim e, zawodnikiem jak Paweł Nastula.
Kurczę, trochę się niezręcznie czuję, bo cały czas mówisz na pana, a, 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 a mówimy sobie po imieniu, więc nie wiem, czy... <laughs>
To na potrzeby wywiadu jednak, żeby tutaj pokazać różnicę wieku, no i tą jednak pozycję, bo ja się w, wychowałem na, na walkach Pawła Nastuli, więc tak w, w, jeszcze prywatnie jesteśmy na ty, ale w wywiadach zachowuję pozory. <laughs>
Okej, okej, dobrze rozumiem. E, no tak, znaczy ja powiem tak, e, niektórzy kibice, niezależnie jaki to będzie przeciwnik, to, to, to zawsze będzie niezadowolenie. Jak będzie za mocny, to dlaczego za mocny, jak za słaby, to za, dlaczego za słaby. Ja myślę, że to jest bardzo wymagający przeciwnik. E, samo to, że skoczył osiemnaście walk, z czego piętnaście wygrał. E, jak wiemy, M M A w, w Stanach jest bardzo e, e, mocne i na bardzo wysokim poziomie, więc no, no, nie jest to słaby, słaby zawodnik. Oczywiście pewnie kibice by chcieli, żebym dostał nazwisko, e, no ale, ale no, nazwisko nie zawsze, nie zawsze walczy, prawda? E, I, i może to by się im bardziej podobało, no ale proszę mi wierzyć, jest to, jest to naprawdę trudny zawodnik i na pewno walka nie będzie łatwa. E, ja się cieszę, ja się cieszę z tego, że, e, że kibice, fani e, no, e, wierzą we mnie i, i, i e, patrzą na mnie jako, jako ten dobry fighter M M A. E, I, i będę się starał to udowodnić na, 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 na ringu. No ale powtarzam, nie jest to słaby zawodnik i, i na pewno nie będzie łatwo.
A jak przebiegały same y, przygotowania, poza tym, że ciężko było się skoncentrować na przygotowaniu taktycznym pod rywala, bo rywal nie był znany, to jak one w ogóle przebiegały, wyglądały?
Tak, rzeczywiście taktycznie ciężko było się przygotować, bo tak jak żeśmy wspomnieli na początku, ci rywale się zmieniali. Szykowałem się do, do, do jednego, do dużego. Potem się okazywało, że, że będzie e, e, no, niższy ode mnie, e, mniejszy. E, e, no, ciężko to było, natomiast no, generalnie przygotowałem się ogólnie tak pod, pod, pod e, e, byle jakiego zawodnika, znaczy nie, nie, całe szczęście, że miałem tutaj w, w, w moim klubie zawodników e, e, i też gościnnie przyjeżdżali do mnie zawodnicy e, duzi, mniejsi, e, ni, niscy, pulchni, wysocy, szczupli, e, z długimi rękoma, także e, no to, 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 to rzeczywiście się udało, bo tutaj mamy ekipę dosyć mocną. E, no i tak jak mówię, oprócz tego też gościnnie do nas przyjeżdżali mocni zawodnicy z Polski.
Właśnie kamera tego nie widzi, ale tam na macie siedzi Michał Andryszak, Wysoki chłopak, uznany za duży talent w polskiej wagi ciężkiej. To mogę od razu zapytać mistrza, jak pan ocenia Michała Andryszaka, tutaj już nie pierwszy raz gościł u was w klubie.
Tak, Michał, Michał drugi raz do nas przyjechał. Cieszę się z tego. Widać, że mu się podoba, że podobają się treningi. Ja myślę, że tutaj będzie no, obopólna pomoc, prawda? My, my mu pomożemy, on nam pomoże. Jest to naprawdę młody, bardzo, bardzo perspektywiczny zawodnik. Dużo potrafi, a, a na pewno będzie jeszcze więcej potrafił, musi się rozwijać i no i super, super. No, czym więcej takich zawodników u nas w klubie, którzy przyjeżdżają gościnnie i, i trenują z nami, tym, tym lepiej.
E, Musimy jeszcze chyba coś sprostować. Pojawia się taka informacja, do końca nie wiem jakie jest tego źródło, że dwie walki i, i koniec kariery. Czy to jest, jest taki w ogóle już plan, że niezależnie od tego, jak to będzie wyglądało, dwie walki kończymy?
Nie, nie, to, to nie tak. Może źle się wyraziłem albo źle zostało to przekazane. E, ja z Federacją K S W mam podpisaną e, e, umowę, mam na dwie walki, natomiast powiedziałem, że e, moja przygoda z M M A skończy się w Federacji K S W, ale czy na drugiej walce tego, te, tego nie wiem. No, zobaczymy, jeżeli dwie strony będą zadowolone i rzeczywiście fajnie będzie nam się współpraca układała i no i będzie okej, no to, to, to może i będę miał zdrowie i chęci, no to, to może, może jeszcze powalczę więcej. Na razie skupmy się na tych dwóch walkach, a w tej chwili na tej jednej, która będzie za, za tydzień.
E, tutaj może mnie pan poprawić, jeśli się nie mylę, po, po raz pierwszy w narożniku nie będzie Roberta Jocza. Czy, czy tak? Do tej pory był przy każdej, na każdej walce Robert?
No tak, było. Nasze, nasze drogi się rozeszły. Szkoda, szkoda, że to w tym momencie, tak przed samym moim startem na K S W. No ale cóż, no takie życie. Coś przychodzi, coś odchodzi i, i ja życzę mu powodzenia. Koniec.
Ale chyba nie rozstaliście się w gniewie, bo tutaj jeszcze było o godzinie jedenastej, trenował normalnie w klubie.
Nie, no po prostu Robert powiedział, że, że rezygnuje, przechodzi do, do innego klubu i, i, i każdy jest wolnym człowiekiem. No. Trenujemy dalej razem rano. I już, no trudno, no. Tak bywa.
To w takim razie kto w narożniku?
<laughs> W narożniku będzie Daniel, będzie Darek Mróz, który tutaj podnosi nasze umiejętności bokserskie, i Wojtek Orłowski.
No, czyli ekipa jest na, w narożniku, nikogo nie brakuje. E, no cóż, ja dziękuję chyba.
No i jeszcze chcę dodać, może nie w narożniku, ale też przy narożniku będzie nasza Ania, która zajmuje się na, naszą sprawnością ogólną i, i tym, żebyśmy oprócz tych mięśni zewnętrznych wzmacniali mięśnie głębokie, które okazuje się i to wychodzi podczas naszych tutaj treningów z Anią, że mamy je bardzo słabe.
No, widziałem tutaj, e, już miałem okazję zobaczyć, jak męczyła Janka i naprawdę kawał roboty, no to, to na pewno zaprocentuje takie, takie przygotowania, więc e, fajnie, że to się wszystko rozwija. A właśnie, bo tutaj też e, musimy porozmawiać o klubie, w którym jesteśmy, bo, bo wiem, że cały czas są plany, żeby jeszcze klub rozbudować i jak to obecnie wygląda?
Tak, planuję jeszcze tutaj rozbudować, oczywiście tutaj e, no to potrwa to trochę, e, natomiast w tej chwili jest, jestem skupiony na walce i, i nie poruszam tutaj tej kwestii, natomiast no mam, mam, mam możliwości jeszcze powiększyć klub o piwnicę, no i tam e, chciałbym z, zrobić no taki no już prawdziwy ring e, z, też z workami i, i z jeszcze jedną salką e, z matą.
To jeszcze jak przy tematyce klubowej wróciły treningi submission, kto prowadzi, jak to wygląda, wtorki, czwartki, z tego co wiem.
Tak, wróciły treningi, które również nam się przyda, przydają, zawodnikom, którzy walczą w M M A. E, prowadzi to Kuba Witkowski, e, dobry grappler e, i, i on tutaj zajmuje się ty, tymi treningami, z czego chłopcy, którzy tutaj walczą, też korzystają. No i powolutku, powolutku tam rozwijają się grupy.
Dobrze, no i raz dziękuję bardzo za wywiad, życzę powodzenia w, w najbliższej walce i też życzę temu, żeby, tego, żeby się rywal już nie wysypał na tej ostatniej prostej, żeby się nie zatruł, nie, nie zrobił sobie nic za media treningu.
No nie, już jest, już z tego co wiem, to wylądował, także teraz musi uważać szczególnie na kiełbasy, bo, bo teraz kiełbasy są bardzo niebezpieczne, więc musi jeść raczej inne rzeczy, także myślę, że będzie okej.
Kawaguchi kiedyś uważał na salami, to na salami też trzeba uważać.
Tak samo, tak.
Tak, dobrze się odżywiać bezpiecznie, żeby się nie zatruł i e, dziękuję bardzo za wywiad, życzę powodzenia i widzimy się pewnie po walce.
Nie dziękuję, dziękuję za wywiad. Najlepszego.